Sześćdziesiątym czwartym roku T H C.
Cannabis, although it had been investigated, nobody had really isolated it in pure form, and uh, neither were all the other compounds uh, there.
Mimo że konopie były badane, nikt nie wyizolował z nich czystej substancji psychoaktywnej ani innych komponentów. Pomyślałem, że już najwyższy czas, aby ktoś to zrobił.
So I thought that it's high time that somebody should do that.
Od czterdziestu lat na Uniwersytecie Hebrajskim naukowcy badają wpływ T H C i innych kannabinoidów na człowieka oraz na zwierzęta laboratoryjne. Meszulam rozpuszcza T H C w rozpuszczalniku olejowym. W tej formie można podawać precyzyjnie odmierzone dawki substancji. Tutejsi badacze uzyskali obiecujące rezultaty w leczeniu urazów mózgu, cukrzycy, nowotworów i osteoporozy.
Is uh, cured here.
אז איך, איך נהנית במחנה שלנו?
Dwudziestoletni Eyal Preisler został poddany przeszczepowi szpiku kostnego półtora roku temu. Od tego czasu cierpi na chroniczną chorobę przeszczep przeciwko biorcy.
כאלה של G V H כרוני.
אני מטופל עם הטיפות של ה-טי אייץ' סי כבר חודשיים, רק התחלתי, וכבר ראיתי שינויים, אם זה במערכת העיכול, השיעולים שעברו, העור שלי שהיה מאוד קשה, חזר לעצמו.
Od dwóch miesięcy jestem leczony kroplami z T H C. To dopiero początek, ale już widzę zmiany. Poprawiło się trawienie. Już nie mam biegunki, a moja skóra, która była twarda, jest teraz miękka jak kiedyś.
ומה שאני מרגיש, אני מרגיש תיאבון, זה מגביר תיאבון בצורה ניכרת.
Wrócił mi apetyt. Dzięki temu przybrałem cztery kilo w ciągu dwóch miesięcy.
עליתי ממש ארבע קילו בחודשיים האחרונים.
Jeszcze muszę sporo przytyć, żeby wrócić do swojej wagi.
וזה צריך לעלות הרבה במשקל כדי לחזור למשקל הקודם שלי לפני המחלה.
תרים את הראש למעלה.
Każda dawka, którą przyjmuje Eyal, jest odmierzana jak każdy inny lek na receptę.
מה, מה קורה עם התופעות, איזה תופעות עדיין קיימות של ה-G V H?
W Ameryce jest zupełnie inaczej.
Medical marijuana in the States means use of marijuana uh, against uh, diseases.
Pojęcie lecznicza marihuana oznacza w Stanach stosowanie rośliny do praktyk medycznych.
Now, from my point of view, medical marijuana is not well defined.
Jednak takie jej stosowanie nie jest moim zdaniem właściwie zdefiniowane. Zwykle zażywamy pięćset miligramów aspiryny.
It should be better defined.
Nikt nie zastanawia się.
If you take aspirin, you want to take five hundred milligrams of aspirin.
Nie wiem, ile zażyć. dwadzieścia miligramów, a może dwa gramy.
You don't want to say, well, I don't know how much I'm getting, twenty milligrams or two grams.
Nie rozumiem, dlaczego w przypadku marihuany miałoby być inaczej.
I don't see any difference why one should have a different attitude when works with working with marijuana.
To nie jest właściwe podejście, zważywszy na to, że może ona zawierać od dwóch do dwudziestu procent T H C.
Uh, and if marijuana can have anything between two percent and twenty percent T H C, I don't think that this is the right way to do it.
Amerykańskie przepisy dotyczące leczniczej marihuany są niedookreślone. Obrońcy tych regulacji wskazują na fakt, że obecnie w Kalifornii dwieście tysięcy osób pali trawę na zalecenie lekarza. Działa tam trzysta specjalnych ambulatoriów. Federalne służby porządkowe uważają, że tworzy to atmosferę nadmiernej tolerancji i częściowej legalizacji tego środka.
How you doing today?
Co słychać?
Good, thanks.
W porządku, a u ciebie też dobrze. Szukam czegoś, co poprawi sen.
Okay, well, you'd want to go with your most indica, and these are our three high grades.
To pomoże na twoje problemy. Dość mocne. Co byś poleciła?
Um, I like to go for buds and less stems, so I'd go with that nice one right there.
Towar z większą zawartością kwiatów, a mniejszą ilością łodyg. Ja bym wzięła to.
W Kalifornii wystarczy mieć sto pięćdziesiąt dolarów i poddać się krótkiemu badaniu, żeby dostać receptę na marihuanę.
You're all set. Have a great day.
Użycie marihuany do praktyk medycznych wygląda inaczej w każdym hrabstwie, a nawet w każdym mieście. Oakland jest najbardziej tolerancyjnym miejscem na terenie Bay Area w Kalifornii. Tuż obok ratusza funkcjonuje dzielnica Oaksterdam, a Richarda Lee pieszczotliwie nazywają tu burmistrzem. osiemnaście lat temu złamał kręgosłup i porusza się tylko na wózku inwalidzkim.
Hey, Carl. Hey, how's it going?
Używa marihuany i walczy o jej legalizację.
See you later.
Uważa, że jest ona czymś więcej niż tylko lekiem.
Won their first softball game this last week.
Mamy dziś pierwszy mecz softballa, nie?
Yeah, yeah, he's our star shortstop, right? We saw this area of Oakland that needed revitalization.
Uznaliśmy, że ta część Oakland potrzebuje rewitalizacji.
Very run down, a lot of empty storefronts.
Była zniszczona, pełna pustych witryn sklepowych.
And so we saw that the cannabis industry, the cannabis businesses could work in this area and help improve it and bring an economy back to the area.
Pomyśleliśmy, że sprzedaż konopi mogłaby się tu przyjąć. Pomyśleliśmy, że to przyciągnie biznes z powrotem. Lee uważa, że w dwa tysiące trzecim roku sprzedaż marihuany do praktyk medycznych przyniosła dzielnicy ponad dwadzieścia cztery miliony dolarów. Oznacza to, że miasto zarobiło na tym trzy miliony w ramach podatków. Jednak przepisy federalne zakazują uprawy, sprzedaży i używania marihuany, a mają one wyższą rangę od przepisów stanowych. To powoduje konflikt.
D E A does not make the laws.
Agencja antynarkotykowa nie stanowi prawa, ale je egzekwuje.
We do not make the laws. We enforce the laws.
Javier Peña od dwudziestu czterech lat toczy walkę z narkotykami. Kieruje stanową agencją antynarkotykową San Francisco.
Any form of marijuana selling, growing, possessing, cultivating, whatever you want to do, it is very simple.
Wszystko, co dotyczy marihuany. Sprzedaż, uprawa, posiadanie jest w myśl przepisów federalnych nielegalne.
Under federal law, it is all illegal.
To dosyć proste.
Well, they have closed down quite a few clubs, and it has been somewhat of a setback, counterattack, but I think we're holding strong, and that time, you know, will win out.
Zamknęli parę klubów. To był ich kontratak, ale my mamy się dobrze i w końcu wygramy tę wojnę.
We don't go after the, the terminally ill, the, the person out there that's sick, dying.
Nie ścigamy śmiertelnie chorych czy umierających. Nie łapiemy gości, którzy palą skręta na ulicy.
We don't go after that. We don't go after the guy who's smoking out in the corner.
Ścigamy organizacje dostarczające ten nielegalny narkotyk.
We go after the, the organizations that are supplying this illegal, uh, narcotics.
W tym ambulatoria. Lee zorganizował Uniwersytet Oaksterdamski, aby nauczyć ludzi, jak uniknąć kłopotów.
The first classes you will be required to take are politics and legal issues.
Na pierwszym roku tematem jest polityka i zagadnienia prawne. Czy ty nie jesteś gliną? Co to jest? Ręce do góry. Czy to była pułapka?
Is this entrapment?
Przychodzą prawnicy i mówią, co jest zgodne z prawem, a co nie.
We have lawyers come in and talk about what the laws are and aren't.
Jak się pani czuje? Hej, na haju?
Profiling is entirely legal, okay?
Obróbka jest nielegalna.
There's nothing you can do about it.
Potem przechodzimy do gotowania,
There's nothing I can do about it.
Then we move on to cooking, hash making, uh, Bud tending.
produkcji haszu, obróbki kwiatów. Pod tą gałązką wykonujemy cięcie pod kątem czterdziestu pięciu stopni.
We have a cannabis to learn how to start a, a dispensary or production facility.
Uczymy, jak rozkręcić ambulatorium i założyć uprawę. Federalni uznają biznes Richarda Lee za nielegalny, ale mieszkańcy i część władz Oakland uważają, że Oaksterdam się sprawdził. Jak leci, stary?
We pay payroll taxes, health insurance for employees, everything that other businesses do.
Płacimy podatki. Opłacamy ubezpieczenie za pracowników. To biznes taki jak inne.
A very good relationship with the other merchants.
Utrzymujemy dobre stosunki z innymi handlowcami.
They know that we bring in a lot of business. We create a lot of traffic.
Wiedzą, że dzięki nam branża się rozkręciła.
So what are you looking for today?
Czego potrzeba?
We've got our hashes on the front page.
Pierwsza strona to haszysz, druga towar o niezbyt silnym działaniu.
Second page is our medium grade and low grade one star, and our eleven dollar puppy bag.
Mamy też mocniejsze odmiany. czterdzieści cztery dolary.
We also have high grades on the back page, forty-four twenty.
A to największy rarytas w dniu dzisiejszym.
Champagne's our best in the house today.
Coś jeszcze?
Anything else for you?
To wszystko. Dziękuję.
Thanks, man. Have a good night.
Życzę dobrej nocy.
Since they've uh, allowed us to be able to have a marijuana card and purchase marijuana in a safe environment, it's really helped rather than trying to purchase marijuana out on the streets and where it's really hectic and uh, it's dangerous.
Teraz możemy mieć pozwolenie na używanie marihuany i kupować ją w tym miejscu. To dużo bezpieczniejsze niż kupowanie jej od ulicznych dealerów. Wcześniej bałem się ludzi, od których kupowałem trawę, bo ich nie znałem.
I mean, you have to, you're terrified from the, the people that you purchase it from, you don't really know them off the streets, and you have to deal with the situation if you get caught with the police and that kind of thing.
Nie wiadomo było, co się może zdarzyć i czy nie wkroczy policja. Teraz robi się to w cywilizowany sposób.
So it's made it much more convenient and civilized.
Our three high grades.
Zawsze istnieje obawa, że władze federalne wytoczą nam sprawę.
Being prosecuted or being investigated by federal government is always a concern. I can help who's next.
Następny proszę.
For me, it's worth it to be involved and hopefully be helping um, Oakland patients as much as possible.
Ale ja chcę pomagać tutejszym pacjentom. Uważam, że warto zaryzykować.
Some papers in there for you. It's worth the risk for me.
Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku jedenaście kolejnych stanów wprowadziło podobne regulacje. To zmieniło biznes marihuany w Ameryce. Sercem upraw jest południe Kalifornii. Szmaragdowy trójkąt położony pomiędzy Humboldt, Mendocino i Trinity. W żadnym innym stanie nie produkuje się tyle zioła, co w Kalifornii. Uważa się, że jest ono najwyższej jakości. Przychody są tu wyższe niż te pochodzące z produkcji wina. To właśnie tu, parę dekad temu hipisi założyli pierwsze uprawy, naginając prawo i dostarczając zioło Ameryce. Jeden z plantatorów marihuany zgodził się pokazać nam swoje pole. To wyjątkowa okazja. Uprawy prowadzone są w ukryciu, gdyż wciąż niosą za sobą ryzyko. Agenci federalni mogą je skonfiskować. Złodzieje ukraść. Utrata wolności to utrata zysków. Dlatego zgodziliśmy się nie ujawniać tożsamości farmera.
I've been growing weed since seventy-nine. That's thirty years.
Uprawiam zioło od siedemdziesiątego dziewiątego roku, czyli trzydzieści lat.
Well, it's great. It's, it's turned me into a farmer.
Dzięki temu stałem się farmerem. To nie wygląda jak tradycyjna farma. Nie widać miec, wielkich przestrzeni ani ciężkiego sprzętu. Tylko rośliny szukające słońca pomiędzy piniami. Jednak jej prowadzenie wymaga rzetelności i wiedzy, tak jak prowadzenie każdej innej farmy.
Starting the seeds in February.
Nasiona sadzi się w lutym, potem zaczyna się cały proces.
And then it's the whole process. The hot summer, looking for sun, hoping for sun.
W lecie czeka się na słońce, potem są żniwa, suszenie, pakowanie.
And then there's always the steps, the harvesting, the drying, the packaging, the, and the more lucrative side of things, hopefully.
Następnie przy odrobinie szczęścia przychodzą zyski. To świetny sposób zarobkowania.
It's, you know, it's a great way to have an income. Oh. <laughs>
W ostatnich dziesięciu latach ceny amerykańskiej marihuany bardzo wzrosły. Niektórzy uważają, że dzieje się tak ze względu na dopuszczenie jej do użytku medycznego. Jedno z badań szacuje, że w dwa tysiące szóstym roku zebrano w Kalifornii dwadzieścia dwa miliony krzewów. To dziesięć razy więcej niż piętnaście lat wcześniej.
These have gotta go today. Oh, I'm under pressure.
Już czas na zbiory. Jest wczesna jesień. Rośliny dojrzały do zbiorów.
See all the brown?
Widzisz te brązowe fragmenty? Za tydzień będzie można je sprzedawać.
It wants to go, and there's uh, there's ways to tell when it's ready.
Można poznać, kiedy są dojrzałe.
You see the crystals. I don't know if you could get it on your camera.
Widać na nich kryształki.
We're in kind of a uh, pressurized situation because of the forthcoming rain.
Nie wiem, czy kamera to uchwyci. Sytuacja jest napięta, bo nadchodzą deszcze. Obecnie farmy prowadzi już kilka pokoleń. Dorosłe dzieci przejmują rodzinny biznes.
I never thought it would get to, get to this.
Nie przypuszczałem, że to się tak rozwinie.
It's getting better all the time.
Jest coraz lepiej. Jeśli kiedyś zmieni się prawo, ten biznes stanie się legalny. Na razie tak nie jest. Rynkiem rządzi jedynie popyt, który jest zaspokajany na wszystkie możliwe sposoby. Niektórzy prowadzą uprawy na terenach państwowych. W Kalifornii zbiory są większe niż w całej pozostałej części kraju.
California far exceeds the rest of the country added up. I think something like seventy-five percent of what we find is in the state of California.
siedemdziesiąt pięć procent tego, co wykrywamy, znajduje się na terenie Kalifornii. Na terenie lasów państwowych Sekwoja trwa